No, gratuluję gospodarzom, pojechali naprawdę bardzo dobry mecz kiedyś i oni też musieli wygrać, także no szkoda, że stało się to dzisiaj. Gratuluję do, im meczu, dobrze pojechali. Martwi mnie tylko postawa Mateja Zagara, zachowanie jego, bo wjeżdżając do parkingu kopie juniora z motocykla, to mi się wydaje, że to, to, to znaczy kopnął go z nogi, to mówię, jadąc na motocyklu. Myślę, że takie zachowanie na uczestnika Grand Prix nie przystaje i myślę, że coś powinna Ekstraliga z takim zachowaniem zrobić, żeby następnym razem był spokój. On powinien dawać przykład y, zawodnikom, a nie tak się zachowywać.
A którego juniora uderzył? Czarek?
Krystiana, Rem, Krystiana Rempałę.
A za co?
To musi pan zapytać Mateja Zagara. No, stwierdz, nie wiem, za co mógł kopnąć, chyba przez to, że wjechał w taśmę.
A.
E, Trener drużyny gości wspominał o nieprzyjemnym incydencie, który miał miejsce po jednym z wyścigów w momencie, kiedy wjeżdżałeś do parku maszyn. Podobno kopnąłeś juniora drużyny gości. Czy mógłbyś to skomentować?
O, to jest totalna, totalna nieprawda. Wiemy, że e, motor żużlowy nie ma hamulców i jak zjeżdżaliśmy do parku maszyn, no to on pojechał w prawo. To ja nie mogłem inaczej zareagować niż oprzeć się z nogą, także jak ktoś to uważa, że coś nie tak, no to przepraszam, ale e, naprawdę nie mamy hamulca, co mam zrobić, nie? Wjechać w niego i spowodować upadek, czy co?
A ja mam taką jedną dygresję, a czy trener, bo razem staliśmy w jednym miejscu, gości nie mówił nic na temat łokciowania, tak delikatnie mówiąc, pana Kildemanda? Bo pan sędzia mi powiedział, że nie widział.
Nic nie mówię.
Ale on dużo nie widział dzisiaj.
No nic nie mówił, no także dużo nie widzieli, także to nie każdy spojrzy na siebie, ja mówię, to był mecz walki, emocji i na pewno nikt tutaj nie chciał zrobić wszystkiego, no starty były takie nieregularne, można powiedzieć delikatnie i to też wprowadzało wśród zawodników nerwowość. Ale Kildemand jeździ bardzo no, ostro, że tak powiem, delikatnie ostro. Ja nie mówię, że takie rzeczy się wyklucza, ja takiego zawodnika też chciałbym mieć w zespole, no ale to trzeba widzieć wszystko. Jest, medal ma zawsze dwie strony.